Cześć moi mili. Dzisiaj mydełko. Coś takiego. Skandia. For him. Tak to się zwie. Mydło do golenia. Męska seria. Mydło. O, jak przychodzi to... Uda mi się tak jak to było? Uda mi się. O, z taką folijką. Jedyne takie mydło, coś jak kremy Nivea były zapakowane, czy może są. O, w środku kostka. Ja już odciąłem część tego mydełka. Kupione w sklepie Relax Po od pana Tomka, którego pozdrawiam. Zadzwonił do mnie chłop, że to mydło ma termin do końca czerwca, czy on ma mi je wysyłać. Mówię tak, wysyłać, bo to na testy. Poprosił o jakiś filmik. Mówię, przecież mydło się nie przeterminowuje. Mydło, które na brzytwie org, nie wiem, 2014 czy 2017, było dużo kontrowersji związanych z tym mydłem. No i jak ja je złapałem, jeszcze pan Tomek do mnie mówił, że się nim goli od 2019 roku, że ma w domu, że fajne mydełko. Ale jak ja je złapałem, mówię, łomatko boska. Z dzikiem tym mydłem się nie ogolicie, zapomnijcie. Zniknie wam z twarzy. Weźmiemy sobie Besta Edwina Jaggera, bo chciałbym mieć jakieś to golenie. Atomowa rakieta, no to też jest, wiadomo, syntetyk. To też by sobie poradziła. Ja sobie zwilżę twarz, trochę się boję o baterię, bo jak zwykle dałem ciała i nie naładowałem akumulatorków do kamery. Jak się ogoliłem po mydle golidło, bo wcześniej goliłem się golidłem, to mówię, Matko Boska, masakra. Jak jeszcze sobie pomyślałem o panu Tomku, który się goli tym mydłem od 2019 roku, mówię, to ja chyba chłopu wyślę barbusa na własny koszt, żeby się tak facet nie męczył, kurde, bo No używałem wszelkich preshave'ów, jakoś idzie z Proraso, idzie z kostką Cube, bo bez tego no to jest ciężka sztuka. Ojejciu. Także przemęczyłem się. O, pędzel jeszcze wody. Niech dostanie. No, mydło wzbudzało kontrowersje na forum, z tego co czytałem. Jednym się udawało wyrobić pianę, drudzy tej piany nie mieli. Mi się wydaje, że to chyba też szło pędzlem wyrabianym. Może też i wodą, bo słyszę, że niektóre mydła z twardą wodą mają problem, czy tam z miękką. Generalnie ja przy tym mydle to się czuję, jakbym się golił tępą brzytwą. Tak wam to określę. Chociaż brzytwa trafiła na kamienie akurat przed samym tym mydłem. I wiem, że jest ostra. Teoretycznie to mydło ma poślizg. A praktycznie jak się golę, to jakby tego poślizgu nie było. Nie wiem, no skóra też jest taka po nim sucha, nie ma tej takiej przyjemnej warstwy, jaką ja się przyzwyczaiłem. Aha. Przyzwyczaiłem się mieć przy mydełku golidło choćby, nie? Tam przy golidle skóra fajnie odżywiona, te wszystkie aloesy, nie aloesy, szmery, bajery. No fajnie, nie? A tutaj to kurde, no zresztą widać, piana ucieka. Chociaż i tak jest lepiej, bo mówię, jakbym się ogolił czymś innym, to by było, Panie Boże, zmiłuj. No, po dziku to już by tu chyba śladu nie było, po tej pianie nawet. O. Także, nie wiem, kolejny producent. Ja się nie dziwię, że te mydła to już nie pierwszy raz się spotkałem, że się przeterminowało to mydło. Gdzieś jak go wcześniej szukałem, to było obniżone do 15 zł, bo przeterminowane. Trochę nawet żałowałem, że nie wziąłem. No mówię, no pan Tomek to mi go nawet sprzedać nie chciał.
Ale już nie szukałem gdzie indziej, mówię. Muszę mieć mydełko do testów. Nie może być inaczej. No nie ma tego komfortu, słuchajcie. To jest jakaś firma Skandia, nie wiem, czy wam mówiłem. Nawet nie szukałem wiadomości o tej firmie. No a pan Tomek ma sprzedaż, ma herbatki, Relax Po. Dziękuję bardzo za miodek, panie Tomku. Dołożony do paczki, coś fajnego. No coś innego niż mydło do prania, bo jak zamawiałem golidło, to przyszło z mydłem do prania. Też miły gest sprzedawcy. Jak zamówiłem mydełko A1, to przyszło z mydłem do rąk z kolei. Ogolić się da. No a co z tego? No chodzi jeszcze o ten komfort tego golenia, żeby golenie było przyjemne, a nie darcie mordy na dwa akordy. To takie. No i teraz ja się śpieszę, żeby była jakaś piana, cokolwiek. No i to jest takie se do dupy.
Oczywiście metoda wyrabiania ręczna, jakby ktoś się pytał, bo musiałem to mydło odkroić. Jakby kogoś uszczęśliwić, nie wiem, do golidła dorzucić czy coś. Tak jak ostatnio A1 dorzuciłem koledze, jak mydła sprzedawałem. No i widzicie, teraz jakoś się je udało tym pędzlem wyrobić. I teoretycznie można powiedzieć, czego chce ten facet. To mydło wymaga sporo cierpliwości. Mówię, można na forum brzytwa.org sobie poczytać o tym mydle. Jednym ta piana właśnie wychodziła, drugim nie wychodziła. Ja generalnie oceniam to mydło autentycznie wolałbym się golić mydłem Zew. Bardzo fajne mydło w małej kostce, tak powiem. Znaczy fajne. No, kiepskie mydło, ale w porównaniu z tym to sorry Winnetou. Naprawdę to Zew można złapać i się nim golić. I jeden kolega forumowy się nim goli i mu to fajnie wychodzi, ileś tych kostek zużył. To ja od tego mydła wolę mydło Zew. Mydło Zew też miałem filmik. Dosyć dawno to było, więc go, mówiąc szczerze, nie pamiętam za bardzo, jak się mi goliło tym mydłem. Tak tylko jak przez mgłę, więc może się nie powinienem wypowiadać, ale ja od tej Skandii, od tego For Him stanowczo wolę mydło Zew. No już mówię, no po tym golidle to masakra, tak? Fajne mydełko, golidło. Super golenia. I raptem przesiadka na coś takiego to... No to już nic nie ma. No czym ja mam się golić?
Przekonałem się już, że dobre mydło to połowa sukcesu w goleniu, odżywiona skóra fajna po goleniu, brak jakichś zaczerwień, brak jakichś pierdół. No a tutaj to no zaraz będę czerwony albo w czerwone kropki po prostu. No tak jak mówię, no to jest może i for him, ale nie for shave. No taka prawda. Można by określić. No, to już mam skórę suchą i te poprawki tak zjeżdżam na sucho, można powiedzieć. No i nie jestem jakiś dogolony przy tym mydle, bardziej zaczerwieniony. Nie lubię takich produktów, słuchajcie.
Jeszcze czuję miejsca niedogolone i dla mnie to jest ewidentny brak współpracy brzytwy z mydłem. Taka jest prawda. Po prostu to mydło nie przygotowuje jakoś rewelacyjnie tego zarostu. No, to jest, nie wiem, jak po goleniu pianką, albo nie wiem co. Już taki zarost miałem, jak sobie użyłem tego kremu peelingującego, który notabene jest bardzo fajny z pędzlem. Kiedyś wam pokażę filmik. Tam mówię o kremie z Dnia Ojca, który pewno kojarzycie. On jest bardzo fajny z pędzlem, bo się raz udało mi ogolić z pędzlem. Ale wtedy jak nagrywałem tam filmik na Dzień Ojca bez pędzla, to też właśnie taki się czułem, jakbym miał wystające druty. Ale to przez to, że ta twarz nie jest w tej chwili jakoś tam ekstra super zadbana. Tylko no tania kostka za 22 zł, przy której nikt się nie wysilił po prostu. Także Jak kupicie sobie mydełko Zew, to będziecie zachwyceni po tym mydle. A jak kupicie sobie coś porządnego w stylu Haslinger albo Barbus, to chyba powiecie wow. Już o droższych to nie mówię. No tak to wygląda. Za tydzień wam... Tfu, za tydzień, wróć. Pierwszego zajmiemy się mydełkiem koniakowym. Bo teraz wyprodukowali druidzkie, ale ja patrzyłem, że te same składy i wybrałem sobie koniakowe. Koniakowym się jeszcze... Koniaku jeszcze na gębie nie miałem, także jeszcze się takim cudem nie goliłem. No, wygląda na to, że się jakoś dogoliłem. Co by tutaj wypsikać? O, jest jeszcze trochę pitralona. To przy okazji wyrzucimy butelkę. No, skóra piecze, jak po byku. Nie no, mówię, po golidle jak ja to użyłem, to szkoda, że nie słuchaliście, że nie było. No dobrze, że nie słychać moich słów było przy pierwszym goleniu, bo były bardzo niecenzuralne. Oj, bardzo. O, no i już buteleczka jedna wek. Trochę się nazbierało, znaczy trochę się nazbierało. Kupiłem sobie tyle, żeby wypróbować na forum Brzytwa.org od kolegi Pimpsa. Także bardzo fajnie, to jest taki plus z forum też, że można sobie pokupić po troszku w buteleczkach od kolegów, jak już im się dany preparat znudzi. O, ten zapach bardzo polubiłem na przykład. To był Polar, bardzo fajny, nie? I tak sobie popróbowałem i dobrze, po troszku w każdej butelce i tak już dobre ponad pół roku używam. To by było, jakbym kupił całe butelki już. Raz, że o pieniądzach nie wspominam, jaki to byłby koszt, a dwa, że ile ja bym tego miał. A tak po trochu w każdej butelce i się zużywa i fajnie. Także, a my się widzimy przy następnym goleniu, przy następnym mydle. No, a tego mydła nie polecam. Cześć, hej.